Dzień dobry wszystkim po wakacjach i po pierwszym tygodniu nauki, prawdopodobnie jeszcze takiej bardzo luźnej, bo jak wiadomo przez pierwsze, pierwsze dni tak naprawdę no, wszyscy w szkołach potrzebują takiego rozruchu powakacyjnego. Mam nadzieję, że wypoczęliście, dlatego że tu w szczególności dla maturzystów będzie to bardzo wytężony rok nauki. Zmierzycie się w maju z arkuszem C K E, no niektórzy prawdopodobnie również i w czerwcu będą, będą musieli podejść do, do egzaminu maturalnego. Co będzie w tym roku? No w tym roku jest trochę nowości. Jak widzicie, dziś relacjonuję z gabinetu mojej żony. Jak widzicie z tyłu za mną tutaj znajdują się segregatory, w których, w których są różnego rodzaju notatki i opracowania z poszczególnych epok literackich. Także tutaj nie miejcie złudzeń. Ja się oczywiście językiem polskim nie zajmuję. Jeśli chodzi o maturę, jestem chemikiem, także tutaj zostawiam to mojej żonie Agnieszce. Wracając do tego, co, co będzie na chemii i biologii. Jeśli chodzi o chemię, będę prowadził, kontynuował w tym roku nasz kurs grupowy PALLADIUM, który odbywać się będzie w soboty, jeśli chodzi o część chemiczną. No i Dawid będzie się zajmował częścią biologiczną, jeśli chodzi o, o, o ten kurs grupowy i zajęcia te odbywać się będą w niedzielę. Szczegóły na, tego, na temat tego, na temat tego naszego kursu możecie sobie tutaj zobaczyć pod tym linkiem. Także zapraszam Was do, do zapoznania się z naszą ofertą tegoroczną, a będzie dużo zmian, dlatego że w tym roku kurs prowadzony będzie no, dość bardziej intensywnie, ponieważ będą to trzy godziny z każdego przedmiotu, w tym krótka przerwa. W trakcie takich zajęć będziemy omawiać nie tylko zadania z matur C K E, ale również będziemy omawiać część teoretyczną. Także jest tutaj duża zmiana w stosunku do tego, co prowadziliśmy w latach ubiegłych. Co jeszcze? No, planuję oczywiście w tym roku także opracowanie kolejnego arkusza autorskiego, tak żebyście mogli sobie w kwietniu podejść do tych zadań, sprawdzić się. Zadania będą trudne. Kto zna te arkusze, myślę, że, myślę, że będzie wiedział, czego się mniej więcej spodziewać. A warto jest rozwiązywać te zadania, ponieważ no, niejednokrotnie, jak już widzieliście, wiele z tych zadań bardzo podobnych trafia się również w arkuszach C K E. Stąd no, warto, myślę, że jest podejść sobie do takiego zagadnienia.
Co jeszcze? No pojawią się kolejne artykuły. Jeden z nich pojawi się już w najbliższą niedzielę, także będziecie mogli sobie poczytać, troszeczkę sobie poprzypominać po wakacyjnej labie, co tam się będzie działo. No cóż, myślę, że częściej będziemy się spotykać również w taki sposób. Będę Wam zapowiadał, co, co się wydarzy w nadchodzącym tygodniu czy miesiącu, na ile czas pozwoli. No, będę tutaj starał się być bardziej aktywny również online, abyście mogli też no, mieć większy kontakt ze mną nie tylko jako, jako osobą w trakcie zajęć, ale także no, poza, poza lekcjami. Zapraszam wszystkich oczywiście również do naszej grupy. Grupa jest zamknięta, ale może do niej dołączyć każdy. Grupa Matura z Chemii i Biologii dwa tysiące dwadzieścia cztery. Możecie ją znaleźć w wyszukiwarce Facebooka. Co jeszcze nam się tutaj po drodze wydarzy? No to czas pokaże oczywiście, bo często jest tak, że pomysły przychodzą mi z dnia na dzień, czasem z godziny na godzinę i w wolnych chwilach staram się coś nowego no, dla Was opracować. Także obserwujcie profil PALLADIUM, media społecznościowe również na Instagramie jako Chemia z PALLADIUM. No i mam nadzieję, że będziemy się widzieć coraz częściej właśnie w takiej formie jak teraz. Do zobaczenia.